Ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postępować.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Tu przepraszamy, musi pan zejść.
A chuj stoi, a to? Tu powinni zblokować, nie powinni. Kurwa, wielka straż, kurwa. Za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździe, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko, kurwa. Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi, jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? No.
A ile pan zarabiał w takiej pracy?
No w takiej pracy co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa obijają to i...
Śmiech na sali, nie?
Dobra.